Siemaneczko i zapraszam na kolejny teścik. Dziś sobie wracamy do serii, można powiedzieć, Explosive, czyli dla stałych widzów, którzy oglądają mój kanał, do najlepszej serii Piccolo, jakie, jakie po prostu znam, jakie znam, może jakie testowałem. Bardzo popularna petarda, bardzo popularna seria Explosive jeden, dwa i trzy. Ostatnio testowałem jedynki z partii dwa tysiące dwudziestego piątego. No niestety Explosive dwa nie udało mi się dostać z partii dwa tysiące dwudziestego piątego, więc przechodzimy sobie do od razu Explosive trzy, partia dwa tysiące dwudziesta piąta. Oczywiście później sprawdzajcie również pojedynki petard, bo tam sobie zrobimy takie porównanie Explosive trzy partia dwa tysiące dwudziestego piątego versus partia dwa tysiące dwudziestego czwartego, bo też taką, takie petardy posiadam. Z Explosive jeden dwa tysiące dwudziesty piąty fajnie wypadła ta partia naprawdę bardzo dobrze. Myślę, że nawet lepiej niż partia z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Także jest bardzo dobrze, można powiedzieć. Ale już przechodzimy do naszej paczki. Explosive trzy od Jorge. Certyfikaty są, petardy błyskowe, dwadzieścia sztuk w opakowaniu. Tak się prezentują boki tego opakowania. Tutaj macie ikonki, jak prawidłowo odpalać nasze petardy, czyli po prostu na wyciągniętej ręce. Widzicie, w pozycji kucznej niby, czy jak to inaczej nazwać. Aczkolwiek ja preferuję pozycję stojącą i na wyciągniętej ręce. Minimalna bezpieczna odległość w stosunku co do widowni to widzicie dwadzieścia pięć metrów. Fajerwerki tylko na trzeźwo. Tu jeszcze macie kod kreskowy, możecie sobie zeskanować i zobaczyć nasz efekt. Ikonka niebezpieczeństwa rozrzutu jest. Numer partii to jest właśnie bardzo ważne w dzisiejszym odcinku. Czekajcie chwilkę. dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Producent Jorge. N E C na dwadzieścia sztuk to dziesięć gram. Certyfikat jest. Przechodzimy do tyłu. Instrukcja w języku polskim oczywiście się znajduje i tylko w języku polskim. Petardy błyskowe klasa trzecia. Yy, minimalna bezpieczna odległość to tutaj piętnaście metrów. Widzowie powinni znajdować się w odległości co najmniej dwudziestu pięciu metrów dla osób powyżej osiemnastego roku życia. No i jest to produkcja chińska. Krótkie cięcie i przechodzimy do omówienia pojedynczej sztuki. Może jeszcze Wam pokażę, jak to się prezentuje w opakowaniu. Tak to wygląda. Co? Weźmiemy sobie jedną sztukę. No i zwykła czerwona kredka, <laughs> można powiedzieć. Mała czerwona petardka bez jakichkolwiek napisów, widzicie. Żadnych napisów tutaj nie doświadczymy. Z tyłu oczywiście taka sklejka. Tam jest dalej gipsik, lącik. Tak wygląda.
No na jeden, półtora prawie palca. Troszeczkę może za krótki, aczkolwiek myślę, że to jest taka no norma, tak, w takich petardach. R C trzy również mają takie ląty, także nie ma na co narzekać. Mm, osadzenie jest w porządku, grubość, no taki troszeczkę cieniutki. Zamówienia to by było na tyle. Lecimy z testami. Test w szklanej butelce, tego absolutnie pod żadnym pozorem nie róbcie.
Słoneczko z dwunastu sztuk petard Explosive trzy, partia dwa tysiące dwudziesty piąty. No i co? Czas na podsumowanie. Czekajcie. Wezmę sobie kolejną paczkę, bo już Ech, tamtą zużyłem. Tak to wyszło. Wyszło. No i tak, co by tutaj powiedzieć o tych petardach? Jestem naprawdę szczerze mm, zdziwiony tą partią z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Z tego względu, że wypada ona no, no niestety troszeczkę gorzej niż partia dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwa tysiące dwudziesty trzeci. O wcześniejszych nie mówię, bo im te nowsze to troszeczkę gorsze, chociaż no właśnie <laughs> to jest ten dylemat, bo powiem tak, Explosive jeden, która powinna być teoretycznie cichsza od tych Explosive trzy, wypada lepiej. Explosive jeden partia dwa tysiące dwudziesty piąty wypada lepiej. No tamten basik jest taki bardziej y, soczysty, a natomiast w tych Explosive trzy taki bardziej pisk słyszałem, będąc od tego cztery pięć metry, metrów dalej, tak? Także, no wiecie, jedynka lepiej wypada niż trójka. Także troszeczkę słabo, troszeczkę się to nie klei, jak widać. Aczkolwiek no siłę destrukcji te petardy mają, no nie można im tego odmówić. A i jeszcze jedno, nie wybuchają jednomiernie, to znaczy jedna wybucha ciszej, druga głośniej i to macie dokładnie na testach pokazane, gdzie szkło rozwaliło, gdzie szkło rozwaliła ta petarda, a plastikowej butelki no nie była w stanie rozwalić. Także no widzicie, niektóre wybuchają głośniej, niektóre ciszej i to też jest na minus, ale na pewno na plus zasługuje petarda w ziemi, bo niezły krater tam zrobiła. Także to, to, to też trzeba odnotować. W wodzie również wybuchają, to też trzeba odnotować i to, to są plusy. Mm.
Co do minusów, no mówię, nie są jednomierne. No i spodziewałem się mimo wszystko, spodziewałem się troszeczkę większego basu, większej mocy, aczkolwiek no mówię, no niektóre wybuchają ciut głośniej i ten bas jest odczuwalny, a niektóre walą takim piskiem. No tak to dzisiaj słyszałem. Także Explosive trzy, minimalny zawód, aczkolwiek to i tak jest moja ulubiona seria, Explosive jeden, dwa i trzy. No z tego względu moja ocena, ocena końcowa w tym przypadku wyniesie sześć minus na dziesięć. Dałbym nawet sześć plus, siedem minus, no ale no niestety, no muszę być obiektywny, no troszeczkę ta partia jest słabsza niż poprzednia moim zdaniem, dlatego szóstka z minusem, co i tak nie zmienia faktu, że są to niezłe petardy i je polecam. Jeżeli już kupujecie pikolaki, tak jak w moim przypadku na przykład na Sylwestra, sobie zakupiłem po parę opakowań, trzy sztuki Explosive jeden, trzy sztuki Explosive trzy, bo niestety dwójki nie było, no i tak to wyszło. Także na pewno z pikolaków w Sylwestra, pikolaki w Sylwestra będą odpalane i tylko seria Explosive moim zdaniem. I jeszcze R C trójki do tego też dorzucę, polecam. Yy, ocena końcowa, jeszcze raz się powtórzę, sześć minus na dziesięć. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, sprawdzajcie pojedynki petard. Do następnego testu. Siema i dzięki, że jesteście.